O, spotkałem brata bliźniaka, tylko że ten drugi to w o wiele gorszym stanie niż mój. No mniej więcej tak wygląda, gdy ja swojego kupowałem. A założę się, że silnikowa wersja lepsza. A też nie ma naklejki, tak jak i mój. Ale za to ma jakiegoś psa naklejonego i autogaz. No fajnie tak porównać sobie dwa takie same samochody. I widać, że był malowany, bo ma taką bardzo matową farbę, lakier w sensie, no, przynajmniej ten błotnik tak mocno wygląda matowo. Fajnie porównać. No ale widać, że ten jest bardziej zaniedbany i zużyty. No mniej więcej mój tak wyglądał, gdy go kupowałem. Mniej więcej tak.